Pana, Jarosław pan, to przezywali kartofel tylko tak jako przezwisko, co nie? Bo pan to na wsi nigdy uczciwie nie pracował.
Że pracowałem uczciwie, ale na wsi nie.
Na wsi nie. Tylko ta polityka i polityka, nie? Bo widzisz pan, ja na kołchozie pracowałem. Ja ciężką pracę znam. A ty powiedz mi, ty jeden dzień przynajmniej fizycznie przypracowałeś, czy tylko tak raczej codziennie do południa spać?
Dalej nie wiem, po co pan tu przyszedł.
Хорошо. Więc teraz jest tak, panie Jarosław. Da? Ty mówisz do mnie pan, ja mówię do was pan, tak? A my nie jesteśmy pany. My jesteśmy chłopy pańszczyzniane. Da? Ja robię u ruskich, ty u Amerykańców. Da? No, taki los takich państewek małych jak my jesteśmy. Ale teraz jest tak, że te wieloryby się biją. A jak wieloryby biją się, to krewetki mają kręgosłupy połamane. A? Więc moja propozycja jest taka, jak Trump będzie chciał ruskich napaść, to może korzystać z Białorusi, tak jak teraz Putin korzysta. Da? Tak mu przekaż. A? Хорошо? Понимаешь?
A jak się nie zgodzimy?
Jak się nie zgodzimy, to ja wam przypchnę przez granicę tylu inżynierów z Syrii, z Sudanu, że to wasza Holland Agnieszka nie nadąży filmów o nich robić.